Tylko mężczyźni, pan proszę.
Dzień dobry, cześć i czołem. Pytacie, skąd mema wziąłem? Jestem miniaturowy Romek. Bydlakiem zasłoniłem domek, a w domku mam tam jakiś gaz i szorcy pokażę jeszcze raz. Yo! Poka, poka.
Poka, poka mi bydlaka, poka, poka mi swój talent, poka, poka mi muzykę, poka mi memy wspaniałe.
Poka, poka miniaturki, poka, poka mi tu gości, shorty też to przegląd oraz komentarz aktualności. Przegląd oraz komentarz. Przegląd oraz komentarz aktualności znów gości w twojej miejscowości.
Oczywiście, jak najbardziej.
Poka, poka, czyli no to, co właśnie powiedziałem przed chwilą. Będziemy sobie przeglądali, co w trawie internetowej piszczy, co w morzu szumi, to w muszli właściwie szumi i też tak dosłownie
Po twojej pysznej zupie nie ruszam dupy z klopa.
toaletowej muszli, bo właśnie takiego poziomu oczekuję tutaj rzeczy. Będą miniaturki z karty na czasie, będą memy z grupy z Dupynators, będą też wasze bydlaki, które wysyłacie mi na pokabydlaka itp itd małpa gmail kropka com. Są wasze bydlaki albo waszych znajomych. Także pokażę wam wszystkie te rzeczy. Będą miniaturki, to już powiedziałem, będą shortsy, czyli właściwie rolki z Instagrama, które sobie przejrzymy, bo czasami są naprawdę popierdolone. No i to wszystko, nie? Czy coś jeszcze? Nie, to wszystko, wszystko wszyściutko. Zaczniemy sobie tym razem od memików, proszę bardzo.
Poka, poka mi bydlaka.
Poka, poka mi bydlaka.
Dziadku, dlaczego w kalendarzu po dwa tysiące dwudziestym czwartym jest od razu dwa tysiące trzydziesty czwarty? Siadaj, mały kurwiu. Budda poszedł siedzieć, nie było nikogo, kto by mógł tworzyć historię. No słuchajcie, to, że Budda siedzi i tak dalej, jest w areszcie, no to nie ma żadnego wyroku, są postawione zarzuty prokuratorskie, ale wiadomo, że wszystkie memy będą o tym, więc trzeba to wziąć na klatę, proszę państwa. Kiedy twój przyjaciel zaczyna jechać dwieście kilometrów na godzinę i mówi: kochałem ją, bracie. No to musi być jakiś angielski samochód w takim razie, skoro kierownica jest po tamtej stronie.
Dzień dobry.
Budda i tę jego loterię. <laughs> Klaudiusz Sewkowicz, maszyna do waty cukrowej, cena dwieście dwadzieścia dziewięć złotych.
Kiełbaski to nie jest to samo co dzieci. Oraz Julek Kamecki, mam same przyjemne skojarzenia. Julek, powiedz mi, czy jadłeś kiedyś I co, smakowało ci?
Tak. Bardzo.
<laughs> Ale wygrzebany Klaudiusz, kurwa, Snickers z Big Brothera pierwszej edycji. Cytaty znanych ludzi. Day? No tak, troszkę tak jest, że najczęściej to, co Zełenski mówi, to jest day, ale z drugiej strony, no co ma mówić, kurwa, bier? Że tak, no bier tych Ukraińców innych. Skarbówka wiążąca auta Buddy na lawecie, ty jadący odebrać wygraną w loterii Buddy. A, a. <laughs> To przejebane, nie? Ci goście, którzy wygrali na przykład tę loterię. Jeżeli nie odebrali tych samochodów, no to one zostały im już odebrane. Pająk w moim domu patrzący, jak wieszam dekoracyjne pająki po tym, jak zatłukłem kapciem jego brata.
Co? Co kurwa? Przecież my byliśmy, my byliśmy kurwa legit, my byliśmy kefir sto procent.
Pijaczu! <laughs> Nie wierzę.
Nie no kurwa, nie wierzę. To on jest, morda jest wstawiona tam, kurwa, no na sto procent. Dzieciak tysiąc sześćset siedemdziesiąt. Człowiek dochodzi do czegoś ciężką pracą własnych chłopów, to zabrać mu! Ty grasz w Dark Souls pierwszy raz, także ty po pięciu minutach w Blighttown. Główny wykonawca chyba ćpał, będąc jeszcze płodem, że takie coś wymyślił. Nie znam tego gościa, ale już któryś raz mi się ten mem z nim pojawia. Budda przystąpił do kontrataku. Łop, łop. Kiedy pyta się o ulubiony typ filmów, a ona odpowiada, że takie, po których musi używać chusteczek. Nareszcie po tych wszystkich latach znalazła się osoba, która mnie rozumie. No, ciekawe, co to za filmy. To są filmy Buddy. Loterię. Mortal Kombat Fatalities, Raiden, Sonya, Kano, Cage, Scorpion, Sub-Zero, Lang Chi? Kurwa, kto to jest Lang Chi do chuja? Którego to jest Mortala? Kim jest Lang Chi? What the fuck? Raiden, Sonya, Kano, Cage, Scorpion, Sub-Zero? No to to jest Mortal Kombat jeden. Nie wiem, kim jest Lang Chi. Był Quan Chi, ale on był później. Tu mógł być ewentualnie Shang Tsung, ale coś się komuś pojebało. Współczesny polski raper. Ej, ej, skumaj ten szajs. Dymałem ją w bułkę, aż wyleciał hajs. Skrt, skrt, tosty z bazylią, wiesz jak jest. Ja urodzony w dziewięćdziesiątym pierwszym z resztkami godności. Całe szczęście, kurwa, że nie wiem. All it takes. Where are you going so fast? To the dick! She touched his arm! Hmm? <gasps> O, gdzie moja krew? Ja pakujący pięć par ultra wygodnych majtek na dwudniowy wyjazd w razie jakbym się <laughs> posrał trzy razy. Słuchajcie, zawsze jedną, jedną dodatkową parę bierzcie i to z różnych powodów. Może nie koniecznie z, z powodu posrania się, ale po prostu czasami się przydają. Dozeland! Dozurland chyba to powinno się nazywać.
Ja jestem z Worek, a co? Jesteś Targówka? Znasz Miętusa? Znam! Dostaliśmy grypsa od Miętusa, że się rozprułeś i chłopaków posprzedawałeś.
Główny protagonista ratuje, lituje się nad głównym antagonistą, antagonista wykorzystuje to ja. Twoje serduszko jest we właściwym miejscu, ale mózg to ty masz chyba w dupie. Tylko że to ty sterujesz tym najczęściej, kurwa. Zwykle się zgadzasz z tym. Ja zresztą, kurwa, jak mam do wyboru, chyba że jest ktoś podły strasznie, to wtedy go zabijam, nie? Tak jak na przykład jest taka gra, albo do więzienia go wtrącam, jest Unicorn Overlord, takie R P G trochę taktyczne, trochę Heroes, trochę Final Fantasy Tactics, no to wtedy, to wtedy tam można dokonywać wyborów. Nastolatek, kiedy znalazł sobie wreszcie dziewczynę. Ojej, już nie mam nieodpartej potrzeby bicia Kowalskiego. Co? To nie mija. Twój stary na wywiadówce, który w dupie ma twoje oceny i zachowanie, pokazujący innemu staremu, jakiego suma złowił w sobotę na zanętę z tajnych składników. Ho, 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 ho. Nie, on wygląda, jakby był przestraszony. Najprawdopodobniej Brad Pitt pokazuje mu kogoś, kto ma więcej niż dwadzieścia pięć lat. O, naprawdę? Tak można? Wy tak żyjecie? Kiedy coś ci się pojebało i zamiast żegnać się z YouTube'em, to żegnasz się z wolnością. No, trzy miesiące. Ciekawe, czy przedłużą ten areszt, bo to, to będzie kurwa sprawa, która będzie się, podejrzewam, mogła ciągnąć, aczkolwiek ze względu na tak dużą ilość kasy, która tam jest, to z drugiej strony będą mogli próbować ją załatwić szybko, żeby pokazać, kurwa, coś udowodnić. Kiedy zaprosiłeś Jezusa do swojego serca i zobaczył, co masz w środku.
Uff, kurwa. I've seen things. Hej Maćku, co robisz? No hejka, wróciłem ze szkoły i właśnie gram w Heroesy. Chcesz pooglądać? Oh my god, no pewnie. Wow, a co to za jednostka? To szkielety górale. Jakie mają staty? Takie same jak zwykle, jedynie są droższe o dwadzieścia sztuk złota. Jezus, komuś się chciało takiego długiego mema robić o tym, że górale są drożsi o dwadzieścia złotych? Naprawdę? Kiedy mama nie pozwoliła ci iść na krucjaty? Mm, ja chciałem tych niewiernych się. Why is it when something happens, it's always you there? <laughs> Audi, B M W i Audi. Znaczy Mercedes, B M W i Audi. No Niemcy, proszę państwa, Niemcy. Bez względu na to, jak odwrócisz pudełko z tabletkami, zawsze otworzysz je tam, gdzie akurat włożona jest ulotka. To jest kurwa prawo Murphy'ego i ono się zawsze kurwa sprawdza. To jest straszne. Mówię do ciebie spoza systemu. Przerywamy symulację, rozprój poduszkę, znajdziesz w niej opakowanie draży korsarzy, zjedz wszystkie, zaśniesz. Obudzisz się w dwa tysiące szesnastym roku, Błaszczykowski powtórzy wtedy karnego i wszystko zaczniemy od nowa. Kurwa tak, bylibyśmy w finale, znaczy no w półfinale. No ale wiecie, o co chodzi. No kurwa, Kuba. Nikt ci nie ma tego za złe, pamiętaj. Witajcie, drodzy penitencjariusze. Dzisiaj przeprowadzimy loterię, w której głównymi nagrodami będzie maszynka do dzierania i wagon Marlboro Red Krótkich. Całe przedsięwzięcie jest oczywiście jak najbardziej legitne, za co ręczę kefir sto procent. Za co ręczę ja, Budda, całym sobą. Żeby wziąć udział w loterii, wystarczy przekazać mi na spacerniaku dwadzieścia złotych i podać swoją ksywę. Pamiętajcie, razem tworzymy historię tego zakładu karnego. P S. Nie informujcie klawiszy o tej akcji. Od dziesięciu godzin grania dziennie na kompie do braku chęci włączenia czegokolwiek. Czas zmienia. No trochę tak. To jest tak, że grasz na tym kompie, napierdalasz czy tam na konsoli, po prostu cały czas nowy tytuł i coś tam, coś tam. Po czym jest taki dzień, w którym uruchamiasz konsolę i tak zaczynasz grać coś i kurwa, to nie jest to, w co chcę grać. Zaczynasz grać w coś innego. To dalej nie jest to. I tak dalej, i tak dalej. I ci jest wtedy tak smutno. I to jest kurwa klęska urodzaju, moi drodzy. Zapraszamy na naszą loterię. Do wygrania wagon szlugów i abonament na czaj. <laughs> Z palikotem totalnie zresztą. Pomidor z cytryną z nad jeziora Como, bruschetta z czosnkiem niedźwiedzim, a może sycylijska sałata z sokiem z pomarańczy. Czaj machen, dawaj kurwo herbatę. Żeby w tym kraju zbankrutować na wódce, trzeba być Januszem. No albo na samochodach. To zwykle był taki, taki mem dotyczący Polaków w Niemczech. Przyjedź do nas do Polski, twój samochód już tutaj czeka, że Polacy kradną. No i się okazuje, że kradną. <laughs> Albo oszukują, ale no to już pozostanie kwestią sądu. Trz, trz, trz. Dlaczego mnie przywołałeś, nędzny śmiertelniku? O Jezu, ale taki kasztan, taki demon z kasztanów. Kurwa, nikt na to nie wpadł jeszcze. Kamil, skąd masz ten rutinoskorbin? Znalazłem u brata, co? A nic. <laughs> Kiedy wygrałeś pizzę na loterii? Dozę. <laughs> To, to dozę? Nie, mam coś innego dla ciebie, córeczko. Oj, dobra, koniec. Dosyć tego pastwienia się, bo wiecie jak jest, nie? Zresztą no trzeba czasami humorkiem podejść, no bo czym żeby inaczej, kurwa. Taka sytuacja! Przechodzimy teraz, zanim do karty na czasie, talenty.
Poka poka mi bydlaka.
Poka, poka mi bydlaka.
Cześć Maciek, podsyłam Ci próbkę mojego talentu, jakim jest malarstwo, ale to nie wszystko. Ostatnio stworzyłem serię Uroboros, która łączy prehistorię ze współczesnością, motyw prehistorycznych bestii wpisany w symbol cykliczności, czyli Uroborosa. To nie jest komentarz na Twoje rzeczy, tylko po prostu tak mi się zrobiło. Wojtek Podkreślnik Stachura. No rzeczywiście i powiem Ci, że Ty jeszcze tworzysz murale, że nie tylko kurwa robisz to, ale robisz to na... na... I to w Łodzi, Ł K S! Ł K S nie bada się na H I V. <laughs> Pod tym jest jeszcze napisane. I ten Feniks, bardzo ładna rzecz, naprawdę super spoko. Dobra, tutaj mamy też jakiś mural i tutaj też walka. No fajne są te murale, naprawdę. To są motywy na dziary też zajebiste. O proszę, a to ten sam Feniks? Tak, tylko nie, to inny. I dołożony jest jeszcze jeden tutaj potwór jakiś, kurwa, dorzucony. O proszę, tutaj Orlen i Wilk na Orlenie. Wilk z serii Zwierzęta Nocy. To też całkiem spoko. Aczkolwiek, gdyby było lepszej jakości, byłoby lepsze. Mam wrażenie, ale mogę, mogę mieć tylko takie, wiesz, przeczucie teraz, no ale rozumiem tę serię Uroboros, bo to jest coś też zupełnie innego. To tak samo, te tutaj retro Zwierzęta Nocy, no też jest coś absolutnie niepokojącego w tych rycinach, rysunkach, czy jakiej techniki tutaj używasz, jak najbardziej. Czy ja cię kiedyś, kurwa, nie pokazywałem?
Też jesteśmy kolegami. Ja cię kurwa nawet nie znam, człowieku.
Mam wrażenie, patrząc teraz na te twoje rzeczy, że ja kurwa kiedyś pokazywałem je. Bardzo możliwe. No ale rozumiem, że teraz oceniamy tę serię Uroboros. No to ta seria Uroboros jest naprawdę spoko serią, bardzo fajny koncept. Siedzi to, leży, znaczy w sensie nie leży i kwiczy, tylko naprawdę siedzi w dobry sposób. Polecam. Wojtek Stachura. Ale to nie wszystko, bo mam jeszcze jedną rzecz, proszę Państwa. Jest to Kuźnia Barona. Proszę bardzo, Konrad Baron, Kuźnia Barona. I to, co robi ten człowiek, no to jest coś zajebistego. Znam jego brata, bo jego brat robi, jest jednym z najlepszych szefów kuchni, jakich poznałem kiedykolwiek. W tej chwili kapłony i szczerzuje w Krakowie. Jakbyście chcieli sprawdzić sobie, zajebista, inna zupełnie niż znacie kuchnia. A te noże, no to są kurwa takie noże, które ja bym chętnie przytulił. Znaczy w sensie nie za mocno, <laughs> bo jak przytulisz za mocno, to nie jest nic dobrego. Sikorka jest doklejona oczywiście. Nie, kurwa, nie jest doklejona, to jest prawdziwa sikorka. Naprawdę, no tak, no ewidentnie widać, że to jest prawdziwa sikorka. No te noże są... wybitnie wyglądają, no taki kurwa, ja nie wiem, do czego on służy, ale chciałbym się nim napierdalać, no. Gdyby, gdybym był jakimś starożytnym, no patrzcie to kurwa, to wygląda jak taka katana wręcz, nie? Wygląda zjawiskowo to. Tak samo to, kurwa mać. No ekstra po prostu są te noże. O tu on zresztą. Wygląda trochę, jakby się trzymał za penisa <laughs> bardzo mocno, żeby mu nie uciekł. <laughs> Ale to chyba nie o to chodzi w tym wypadku. Natomiast noże i tasaki! O kurwa, człowiek. To jest chyba dopiero co robiony, nie? Ale tutaj on musi być tak ostry, że można się nim golić. Zresztą ja ostatnio operowałem siekierą, którą można się golić było. Naprawdę piękne rzeczy, dzieła sztuki, jeżeli chodzi, no to są noże kuchenne, no to są takie noże, no to jest na modłę japońską oczywiście, nie? Ten wygląda też fantastycznie, taki nożotasak Yama. Yama Custom Knives, razem z Kuźnia Barona, a to we współpracy zrobione. Piękne rzeczy, naprawdę. E, bardzo fajne, polecam. Kuźnia Barona i jakbyście chcieli sobie sprawdzić, to sobie sprawdźcie. Dobra, to teraz sprawdzamy shortsy, czy tam reelsy, czy chuj wie, jak tam chcecie to nazywać. Pyk.
Poka, poka mi bydlaka.
Poka, poka mi bydlaka.
Do you think that maybe you could take off your shoes? This is, you know, I just like to keep my floor clean.
Guys that are into feet.
You could also take off your socks too.
Are they painted white? Wow, <laughs> they are painted white, huh? You know what they say about uh, white toenails? <laughs> You haven't heard what they said? <laughs> They said, you know, if, if your feet are painted white, then she got like good punani. <laughs> Is it true?
O Jesus.
Hey, so I actually
Mam nadzieję, że taki nie jestem.
Elo, siema, yo ziemianie, woda kończy się na stanie, C O dwa już poza skalę, warstwy ozonowej wcale. Patrząc, co robicie w necie, to się z was śmiejemy, wiecie, nie odwiedzamy was wcale, nie chcemy się bawić wcale.
Ja pierdolę. O nie, ona tak wygląda. Jestem przekonany, że ona potrafi być seksowna, a nie tylko awkward. Jest bardzo aktorska ona. Co tu się kurwa dzieje? Oto ta, Hawk Tuah. Ona ma Talk to A teraz. Taki podcast. Fantastyczny.
Czy wiecie, że dalej na A G H tylko trzydzieści pięć procent osób studiujących to kobiety?
No i?
Między innymi o tym porozmawiamy na panelu dyskusyjnym, który będzie na Dniu Równości A G H szesnastego października.
Na...
Spotkamy się o siedemnastej.
A to jest kurwa wina kogo? A G H? Czy może tych kurwa kobiet, które nie poszły studiować? Pomyślcie. Może wystarczy być lepszym? Niezależnie od płci? Osoba o tym imieniu się kocha. Cię kocha. <laughs> Jezus. Ty, od tyłu? Znaczy sylaby od tyłu? Zusje! To o nią chodzi. Słuchajcie, to o nią chodziło cały czas. Nie, no dobra, kurwa, wystarczy. Nie chce mi się, nie chcę. Te shortsy są dzisiaj jakieś, kurwa, słabiutkie, moi drodzy. Przejdźmy do na czasie, zobaczmy,
Poka poka mi bydlaka.
Poka, poka mi bydlaka.
co takiego jest. <laughs> Live zamykający siedem out dwa. I R L, I R L Studio, pożegnanie. No kto by pomyślał, kto by się spodziewał. A potem Stanowski, Budda z zarzutami, akcja C B S P, loterię V A T i miliony złotych, osiemset dziesięć tysięcy. O co chodzi w aferze Buddy? I Krzysztof z taką miną, jakby ktoś w pomieszczeniu puścił solidnego bączura. Kto zbuduje lepsze koło fortuny, wygrywa. Bungee! Milion wyświetleń trzy dni temu. No oni zrobili koło, a to koło zobaczył Budda i postanowił wtedy, że wejdzie w przemysł motoryzacyjny. No jest to miniaturka oczywiście zrobiona przez A I, więc straszne. Ostatni film w historii kanału, <laughs> ostatnia przygoda Polska-Albania, part dwa z dwóch. No i Budda płonie wszystko. No słuchajcie, no kurwa, mi się wydaje, że on to musiał, może nawet nie tyle przewidzieć, że on wiedział, że dostał cynk skądś, że coś się będzie działo, że ktoś go, no że ktoś nad nim dybie i że coś będzie z tego pojebanego. Olka Szczęśniak, stand-up wygląda trochę jak z Kill Billa, ale jakby była połączona z kimś, nie mogę sobie kurwa przypomnieć z kimś, jakby jakaś taka zła postać z Disneya, ale taka zła okej. <laughs> Jadłem same owoce przez siedem dni, Mortalcio. I tutaj jest ciekawa rzecz, bo oprócz tego, że jest A I, Mortalcio no ma minę, ale jest też przerobiony przez A I, wygląda H D R-owo dosyć mocno, no to jest jeszcze ten napis nowy i tego nie było dotąd wcześniej. I teraz tak, Reto, jak zapomnieć, produkcja Szwed S W S W D. Otóż Reto, no, pokazuje tu jakiś znak i tak dalej, wygląda to trochę jak cieszynka, natomiast on tutaj naprawdę użył sampla z ile dałbym, by zapomnieć cię, to jest w refrenie, tylko że tam jest tak hardkorowo on to śpiewa, w sensie z przekleństwami. I tylko to jest problem, bo ja mam wrażenie, że historia zatoczyła koło, historia hip-hopu, bo gdzieś w dwa tysiące drugim, trzecim, kiedy ile dałbym, by zapomnieć jeden osiem L weszło, no to w tym momencie hip-hop tak bardzo odszedł od tego podziemia, znaczy podziemia, od tego, że jest fajny, tylko wszedł w ten niefajny mainstream. I wtedy się, wtedy zaczęto patrzeć na ten hip-hop pod chujowym kątem. Trzeba było dziesięciu lat, kurwa, żeby z tego marazmu wejść i mam wrażenie, że teraz zatoczyliśmy koło i znowu zagrzebie ten hip-hop na jakiś czas. Mafia in Real Life trzy zapowiedź, jest tutaj Żabson, mnie nie ma, więc chuj, nie patrzymy dalej. Budda aresztowany przez służby, M G P Garage, Grażynka, C B S, Huragany U S A, K S I. No i oczywiście jest A I porobione wszystko, no i Konop, który no ewidentnie szyderczo się uśmiecha. Shortsy, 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 White dwa jeden jeden pięć i Shiva sto tysięcy razy. No i mamy tutaj chłopaków, którzy są w takim serduszku, w sercu, ja nie wiem, ułożonym ze skarpetek, <laughs> kurwa, czy z koszulek. No więc wygląda to jakoś tak julkowo, szczerze mówiąc. Nie wygląda to jakoś specjalnie poważnie. No mnie to nie kupuje. Odchodzę z Thundera, Marek wita. No to chyba, kurwa, raczej Marek żegna. I mamy tutaj Reziego i Marka, którzy siedzą na kanapie. Rezi ma taką minę, jakby naprawdę miał się zaraz popłakać, a ten Marek kurwa żegna. No jest z tym taki problem, że wygląda to trochę jak film rozstaniowy <laughs> Julki Żugaj ze swoim chłopakiem, narzeczonym. Następnie Dia, naiwna dziewucha. No ja bym sobie pomyślał na pierwszy rzut oka, że to jest jakieś disco polo próbujące wchodzić w jakiś folk, ale sobie sprawdźmy to. Klikamy. Naiwna dziewucha, proszę bardzo.
Centrum miasta, gdzie nie gasną światła. Ona już zmęczona, dobrze wytańczona.
Takie wiecie, vibe Tulia, Donatan yy, i jeszcze ta, bratanki, czerwone korale, nie? A refren jest jakiś?
A ja głupia, głupia, naiwna dziewucha. Zrobiłeś mnie w chuja.
Zrobiłeś mnie w chuja. Słuchajcie, to nie jest złe, kurwa, naprawdę. Ja myślałem, że to będzie disco polo, a to nie jest w ogóle disco polo. Jest tutaj coś, coś innego zupełnie. Może nie jest to jakiś zajebisty props, ale na pewno nie ma tutaj żadnego disu. Budda, areszt loteria, aresztowanie Buddy, nielegalna loteria, milionowe zyski ponad prawem. Profesor Chris. No i profesor Chris to jest gość, który uratował moje Volvo. Kiedy, znaczy uratował to złe słowo, po prostu pomógł mi w naprawie. Więc dobrze, że tutaj trafił. Little Big kurwa, co jest? Ja pierdolę. Co? Chyba pod Polaków zrobiliście to, co? Wypowiada R lepiej niż największy polski biseks. <laughs> To jest zabawa muzyką, słuchajcie. <laughs> Naprawdę, jeżeli kiedyś ktoś wam powie, że już ludzie nie bawią się muzyką, to kurwa odeślijcie ich do Little Big. Totalnie, absolutnie. Absolument! Co tutaj mamy? Testuję jednogwiazdkowe parki wodne znowu, F N A R F. O Boże. E, Oto dom Wielkiego Brata, Przemek Pro. To wygląda wszystko, jakby z jednej kurwa parafii były te miniaturki. Ta i ta. Nic nowego, moi drodzy. Macias, Money, White Widow. No i Macias z, z White Widow.
Jest w jakimś sklepie z chińskimi kurwa rzeczami ewidentnie. Jest to taka dziwna miniaturka, taka nie mówiąca w ogóle. Ja bym zobaczył samą miniaturkę, to bym w ogóle nie pomyślał, że to jest utwór hip-hopowy. No i to wszystko, moi drodzy. To wszystko jeszcze <laughs> najpopularniejsze ostatnio Louis i Budda, pardon. No to Louis, kurwa, mordo. Co mam ci powiedzieć? Przykro mi, nie? Dobrze, dziękuję bardzo. Do następnego, kochani. Widzimy się za tydzień o godzinie osiemnastej w niedzielę. Yo, yo!
Another picture's coming. Another picture make you feel right. Relax and you will know where. Shake your ass and bite the night tonight.